Witam serdecznie. Caro-Kann wygrywa się sam, więc gramy sobie E cztery, C sześć, D cztery, D pięć. No mamy Caro i Kana. Oto. Wymienny, wymienny i C cztery to się nazywa atak panowa. Skoczek F sześć, skoczek C trzy, E sześć. Tak grywał Anatol Karpow czarnymi. Skoczek F trzy, spokojny goniec E siedem i skandaliczny błąd. Nie ma powodu, żeby tak grać. Na to najlepiej zagrać B sześć albo przez skoczek E cztery dochodzić do E pięć. Póki co roszadka, goniec D trzy, skoczek C sześć, no i B sześć. Musi bić, bo jak my zbijemy, to się rozsypie. A on nie zbił. A my to odbili, odbilibyśmy hetmanem. A on zadysponował hetmana cztery. No to co? No to goniec D siedem się w ogóle nie przejmujemy. Goniec B pięć. Oj, oj, oj. To nie szachy, to jest skandal. Mógł grać hetmanem na osiem, zagrał wieżą na C osiem. Tego piona brać nie wolno. Jest to tak zwany zatruty. B cztery. Ojej. Mówiłem, że drugie przełamywanie piona D cztery jest z tej strony. Jak skoczek zbije, pion bije, skoczek musi odejść i pion E cztery leci. Wieża C jeden. No to już jest bardzo ciężko. B C pięć i G pięć gonimy gońca. Nie może iść na E pięć, bo się zaplącze. Tu go bijemy. Odbija prawidłowo pionem H i po F pięć goniec wchodzi na F sześć i jest spust. Roszada G cztery gonimy konisia. Odszedł na D dwa. Tu podwiązka. Skoczek wisi, wieża wisi, wieża C jeden, rozwiązanie, obrona, a tu F cztery prujemy pozycję roszady. G F cztery, teraz wisi, znowu wisi na D cztery. Po hetman F sześć znowu wisi, podwisa na F dwa. Pozycja dojrzała, żeby zakombinować. Hop, hop, hop. Podwiązana, a po wieża F D osiem można się poddać, bo nie ma czym bronić. Nie ma jak obronić punktu F dwa, a jeżeli coś tam zagra, na przykład jakiegoś takiego bezboleśnego, po tym szachu nie można bić, a jak idzie tu, to jest pan Maciuś. Dziękuję za uwagę.